Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na wejściu pod tytułem Co do nas dzisiaj zmierza. Kochani, wyjątkowo w dniu dzisiejszym, moi drodzy, jutrzejszym już być może również trzeba będzie w taki sposób się sposiłkować. Karty są rozłożone, słuchajcie, w takim ogólnym przekazie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, ale no nie mam w tym momencie jakoby innej możliwości tutaj, żeby na spokojnie tutaj razem z Wami, kochani, przeprowadzić takie tradycyjne czytanko. Ale nie chcąc Was zostawić bez niczego, skarby moje, e, zrobiliśmy sobie taki ogólny, energetyczny, kochani, przekaz na to, jakie wibracje, jakie energie tutaj, moi drodzy, w naszą stronę w dniu dzisiejszym mogą zmierzać. I też tym samym, moi drodzy, postaram się Wam z tych kart wyciągnąć oczywiście wszystko, co tylko możliwe. E, Słońca, e, większość z Was będzie musiała dzisiaj za czymś poczekać. E, Ja rozumiem to, że czasami ta cierpliwość jest, no moi drodzy, niekoniecznie fajną cechą, tak? Czyli to, że no nie chce nam się czekać, nie mamy cierpliwości, chcielibyśmy pewne rzeczy, no zwyczajnie, moi drodzy, żeby zadziały się już teraz i teraz i od razu, tak? Ale tutaj, moi drodzy, faktycznie w tym rozkładzie kart wynika, że no niestety może zdarzyć się taka sytuacja, kochani, że nie do końca wszyscy doczekają się dzisiaj tego, na co czekają. Kochani, czasami to może też być przekaz pod tytułem, że wy sami musicie do czegoś dojrzeć, albo ktoś, od kogo wymagacie jakiejś decyzji, czy też podjęcia jakichś kroków, powiedzmy tak, musi tutaj, no, że tak powiem, no razem z wami, że tak powiem, wytrwać w tym wszystkim, moi drodzy, i um, no nie wiem, no i krótko mówiąc, nie dojrzeje do dzisiejszej decyzji, nie dojrzeje do dzisiejszych kroków, tak? I o tym właśnie mówi, kochani, karta numer jeden, właśnie mówiąca o tym, poczekaj, niech coś dojrzeje, niech dojrzeje on, niech dojrzejesz ty, niech dojrzeje coś do czegoś. Tak samo, jeżeli, kochani, chcecie wykonać dzisiaj jakieś chaotyczne ruchy, nie wiem, dobra, ja zrobię to, zrobię tamto, bo kochani, ja trochę tu widzę po kartach, że wy możecie mieć taki impet do tego, że wy dzisiaj pójdziecie jak torpedy do przodu i będziecie chcieli tutaj coś uskuteczniać. Karta jednak mimo wszystko mówi, że jeżeli są takie osoby, które chcą dzisiaj coś uskuteczniać, to żeby się wstrzymać. Dzisiejszy dzień nie jest dobrym dniem, moi drodzy, na to, aby podejmować jakieś kroki, dlatego że możecie ich potem bardzo mocno, kochani, żałować. Yy, dobra, to jest jakby pierwszy przekaz, lecimy dalej. Kochani, yy, wymaga dzisiaj też ten dzień od Was bardzo dużego myślenia, nazwałabym to może w ten sposób. Tutaj jakby, z, yy, słuchajcie, przemyślenia pewnych spraw bardzo globalnie. I jeżeli to jest, kochani, Wasza karta, a nie karta jakiejś wrednej baby, która tutaj, kochani, może Wam dzisiaj trochę upuścić krwi, i to jesteście Wy, tak jak już wspomniałam, no to karta może, kochani, sugerować w dużej mierze, że trzeba dzisiaj naprawdę bardzo globalnie, kochani, zastanowić się powiedziałabym, nad niektórymi, kochani, sprawami i poczekać, kochani, poczekać, nie kończyć dzisiaj, nie daj Bóg czegoś, nie załamywać się, nie walić głową po ścianie, moi drodzy, nie wrzucać komuś noży w plecy, bo e, słuchajcie, no dwie karty sąsiadujące ze sobą mogą również sugerować, że macie ochotę komuś dopieprzyć, dowalić, dochrzanić. E, ale karta mówi, nie rób tego w dniu dzisiejszym. Nie w tym momencie, nie, nie, nie słuchajcie, to nie jest dobry moment na tego typu rzeczy. Natomiast, kochani, jest bardzo dobry czas, powiedziałabym, na miłość, bardzo dobry czas na związki, bardzo dobry czas na to, żeby się wyluzować, żeby, kochani, w jakikolwiek sposób złapać takiego troszeczkę flow w tym wszystkim, więc to jest taka bardziej karta rady, karta przekazu, tak? Dzisiaj może troszeczkę spuśćmy z tonu, kochani, nie wykonujmy tych właśnie pochopnych ruchów, o którym wspomniałam, ale dajmy sobie takiego troszeczkę luzu. I tutaj, moi drodzy, bardzo mocno ta karta będzie sugerowała tutaj, o chociażby ta, moi drodzy, chociażby tutaj ta, o tym, żeby w pewien sposób, moi drodzy, troszeczkę dzisiaj wyluzować i nie spinać tyłka za bardzo, tak? Co niektórzy bardzo pochłonięci pracą, moi drodzy, bardzo na tym skupieni i nieco przytłoczeni zajęciami, które muszą dzisiaj wykonać. Pod koniec dnia mogą być, kochani, bardzo, bardzo, bardzo mocno zmęczeni, ale tak jak powiedziałam, gdzieś tutaj pogaduchy z koleżanką, gdzieś tutaj jakaś taka sytuacja, w której mm, możecie, kochani, przyjść po pracy i naprawdę, kochani, z kimś pogadać, pośmiać się, powygłupiać, wypić sobie kieliszek wina, powinien, że tak powiem, tą energię wyrównać i powinniście poczuć się, moi drodzy, zdecydowanie lepiej. E, dobra, skarby, to jest taki króciusieńki przekaz, żebyście mniej więcej wiedzieli, jaka energetyka dzisiaj panuje, czyli nie, słuchajcie, dzisiaj nie wykonujemy żadnych, żadnych chaotycznych ruchów. Dajemy dojrzeć komuś, my sami dojrzewamy i robimy taki klimat, w którym musimy przemyśleć pewne rzeczy, zanim wykonamy jakiś ruch, bo możemy tego żałować. Stawiamy dzisiaj na relacje, na znajomości, na miłość, moi drodzy, na zbliżenia tutaj w tej fazie i próbujemy, że tak powiem, moi drodzy, sobie tutaj w pewien sposób po ciężkim dniu pracy lekko to zrekompensować. Skarby, życzę Wam wszystkim przecudownego dnia. Ja dzisiaj zabieram się za zaległą pocztę, maile, słuchajcie, messengery, tego typu rzeczy, bo trochę się tego nazbierało, więc dzisiejszy dzień taki troszeczkę będę miała, powiedziałabym, biurowy i jednocześnie chciałabym troszeczkę zająć się też prywatnymi czytaniami, więc moi drodzy, dlatego to dzisiaj tak, a nie inaczej również wygląda. Buziaki!